Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, zapraszam was na kolejny odcinek Game Dev Tycoon. Ostatnimi czasy poszło nam naprawdę doskonale, więc sądzę, że dzisiejszy odcinek będzie jeszcze lepszy, pełny jeszcze bardziej pozytywnej energii, ogólnie będzie super ekstra. Jak pamiętacie, ostatnie gry, jak powiedziałem, niszczyły. Teraz tworzymy silnik i mam nadzieję, że dzięki temu silnikowi po prostu już zmieciemy zupełnie wszystko, co istnieje. A więc tak, stworzymy nowy silnik, którego nazwa będzie jakaś ciekawa. Niechaj będzie Servgine jeden, bo będzie to engine, który będziemy serwować kolejne hity. Miejmy nadzieję, że przynajmniej tak będzie. Wiem, że się powtarzam w tym odcinku strasznie, ale kurczę pieczone. Nagrywam te odcinki dwa po sobie, przyznaję się do tego bez gadania, stąd też nawet ta sama koszulka ciągle na mnie jest. Eee, I tak, jestem tak naładowany po prostu... Ach, pozytywną energią, że po prostu bucha aż ze mnie. Po prostu aż ze mnie bucha normalnie. Nic mi teraz nie zepsuje humoru. Choćbyśmy mieli kuźwa wszystkie teraz gry wydane, no po prostu jeden, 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 to ja mam to w nosie. Taki mam humor dzisiaj do nagrywania, tak mi się świetnie nagrywa, że mam nadzieję, że wam się równie dobrze tego ogląda. To się ogląda, nieważne. Idąc z klasykiem. Boże, jak ja się powtarzam jeszcze klasykami, jadę po prostu jak Schwarzenegger po betonie. Eee, dobra, koncepcja gry. Nowimy nowi-, nowiutką grę. Wyłącz się mój durny skrypcie pod F dwanaście, nieważne po co mi jest ten skrypt. Eee, wybierz silnik, oczywiście nasz Servgine, naszym tematem niechaj będzie coś, czego jeszcze nie użyliśmy, ewolucja. Niechaj będzie to gra akcji związana z ewolucją, niechaj to będzie gra akcji związana z ewolucją na T E S A, dajmy na to. O, licencja jest droga, no to na P C ta jednak. Na P C ta i będzie to Evo Kruszyn. Evo Kruszyn. Co do waszych nazw gier, to jak powiedziałem, nagram te odcinki pod rząd, więc spodziewajcie się najwcześniej jakichkolwiek nazw od widzów. Dopiero w kolejnym odcinku. A może jeszcze w jednym? Kurczę, nie wiem. Mam taką ochotę nagrywać, że mogę nawet trzy nagrać naraz. Mam nadzieję, że się nie zezłościcie, ale po prostu jestem mega przepełniony zajebistą chęcią nagrywania. Rozpocznij produkcję. No, trzydzieści pięć tysięcy już tworzenie gier na silniku nie jest takie tanie. O, żeby to był koniec kosztów. Patrzcie, tu jeszcze trzeba napieprzyć się z tym. Dobra, jest to gra akcji, więc sądzę, że w pełni oddamy się rozgrywce, a za to ta gra powinna mieć dużo więcej punktów od swoich poprzedników. Mm, gorzej, że nam gotówka już zaczyna spadać. A tutaj nie mamy ukrytych milionów na koncie, gdzieś tam w Chinach czy w Szwajcarii, więc nie jest za dobrze. No projekt poziomów niechaj będzie, niechaj nie będzie za duży. Tutaj na szczęście nie było żadnych ulepszeń i to jest plus, bo nie będziemy wydawać na nie milionów. Troszeczkę możemy zjechać na debet, ale Nie jest za dobrze. Najnowsze badania wskazują, że coraz większa różnorodność urządzeń do grania kreuje rynek pod bardziej zróżnicowane gry. Niektóre platformy są bardziej popularne wśród młodszych graczy, podczas gdy inne są skierowane do nieco starszych odbiorców. Coraz więcej twórców gry wkracza na rynek, można więc oczekiwać, że skierują swoje dzieła do określonej grupy wiekowych, co zwiększa szanse na sukces ich produkcji. Mhm. Czyli zaraz będzie badanie od grup wiekowych. No i tutaj widzę, że projekt świata nie jest przydatny w akcjach. Okej. Dowiedzieliśmy się tych informacji z tego, iż a propos aniżeli na oraz, najprościej w świecie, mamy już po prostu raporty z gier, które tworzyliśmy wcześniej. Stąd też, szczerze powiedziawszy, warto jest tworzyć gry o podobnej tematyce, bo tak, nie licząc tego, że rośnie nam wtedy poziom do danej tematyki, nie licząc tego, że mamy już informacje, znaczy właśnie, mówiłem właśnie już obie cechy, dobra, nieważne. No mamy informacje, rośnie nam poziom, przez to tworzymy, też skupiając się na jakimś gatunku, skupiamy się na określonych y, tych, na określonych jakichś statystykach pokoju rozgrywka, na przykład tylko, tylko dialogi i tak dalej. I w ten sposób no to też rośnie od tego poziom i też wpływa na ocenę gry, więc no... Studio, które jest bardziej monotematyczne, jak kanał na YouTubie, będzie miało więcej sprzedanych kopii, tak samo jak kanał na YouTubie więcej wyświetleń. Dlatego właśnie niestety moje wyświetlenia raczej nigdy nie będą za wysokie, bo ja jestem strasznie multitematyczny, chociaż nie będę nagrywam aktualnie same gry. Coś tam z anime jeszcze kombinuję, ale no cóż. Nagrywam różne gry. Tak, różne gry, to czemu aktualnie na kanale są same strategie? Silverek, same strategie. Mm. Zastój chwilowy. Ale wkrótce się to zmieni, wkrótce wejdzie ojciec chrzestny, już jakaś, jakaś akcja będzie. Wkrótce, jakbyście się pytali, to będzie za jakieś dwa tygodnie, może trochę mniej. Ukazały się pierwsze recenzje gry Evo Crucian. No i niestety tak coś mi się wydaje, że ten Crucian to będzie niezła kruszonka, ale no taka średnia, coś siódemka tu pewnie wskoczy doskonale. Coś tak sądzę, że taki będzie to ponad przeciętnak. No pięć to jest gra przeciętna, czyli pięć to jest gra, która jest, no, jest, bo jest. sześć to jest taka ponadprzeciętna, siódemka to jest dobra, a to jest taki przykład szóstkowej gry, czyli że jest, jest nawet w miarę okej, ale no, no są lepsze. No dobra, w takim razie bierzmy się może za zbadanie jakiegoś nowego tematu od razu. I tym tematem będzie chirurgia. No i tak się dzieje. No Evo Kruszyn, no jak sprzeda ogólnie tak z dziesięć tysięcy, no z trzynaście może sprzeda dwanaście tysięcy, coś takiego. Może trochę więcej przy odrobinie szczęścia, no nie jest to zdecydowanie tytuł, który jakkolwiek do czegokolwiek się przyda. Chirurgia, no to będzie to była symulacja, nie? Symulacja chirurgia, no jakiś chirurg Surgery Simulator, coś takiego. Nazwijmy to symulator dłubacza. Bo czemu nie? Symulator dłubacza. Symulacja na P C się dobrze sprzedaje, zresztą pieniędzy nie mamy na jakieś inne konsole za bardzo. Ogólnie mamy mega problemy z pieniędzmi, jest bardzo niedobrze.
Musimy jakąś dobrą gierkę wydać, bo będzie problem. O, troszeczkę w silnik damy, jednakowoż głównie w rozgrywkę. Oj, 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 na trzydzieści pięć tysięcy. Kurczę, nie pamiętam, jaki mieliśmy limit debetowy, chyba pięćdziesiąt tysięcy, nie? No to Evo Kruszyn nas kapkę jeszcze ratuje, jeszcze nam kapkę pomaga z pieniędzmi. O, już są kuleczki po dwa, to jest naprawdę nieźle. O, sztuczna inteligencja i projekt poziomów, bo projekt poziomów nas... W sumie nie jestem pewien, jak to powinno być, więc damy po połowie. Tu już na szczęście nie musieliśmy żadnych pieniędzy wydawać, ale jest źle. Evo Kruszyn jeszcze nas podciąga, ale jest źle. Wena potwierdziła dzisiaj, potwierdziła dzisiaj niedawne pogłoski dotyczące nowej konsoli, zapowiadając premierę Master V. Master pięć, Master pięć, Master V? Master V? Nie wiem. Twórcy twierdzą, że Master V jest technicznie lepszy od N T S A firmy Nintendo. Konsola trafi do sprzedaży w ciągu kilku najbliższych miesięcy. Nie kojarzę za bardzo tej konsoli, szczerze. Tego Master V. Nie za bardzo wiem, co to jest. No cóż, to pokazało, że raczej chyba... Znaczy może była wtedy popularna, ale ja nie kojarzę. To chyba jest Sega, nie? W ogóle nie jestem pewien. Nie jestem pewien. Wena to jest chyba Sega, ale nie jestem przekonany. Dobra, grafika, dźwięk, projekt świata olewamy. Jeszcze kapkę debetu, ale jeszcze ten Evo Crashin minimalnie nas ratuje, minimalnie nam nie pozwala utonąć. No kurczę, Crashin, może nie byłeś dobrą grą, ale trzymasz nas, trzymasz nas, że jeszcze nie toniemy. Więc jestem ci wdzięczny. Dobra, szybko wydajemy. Mam nadzieję, że symulator dłubacza sprawdzi się. Mamy dwa rekordy, mamy nowe połączenie, nowy temat. Tylko trochę szczęścia nam potrzeba. Bo w sumie, co zrobić mogliśmy, to zrobiliśmy. Tylko trochę szczęścia. Dobrze, będą ósemeczki. Tak sądziłem, że to będzie przynajmniej szóstkowa gierka, minimum, minimum, a wyjdzie nam taka, no, coś między, no, bardzo dobra nam wyjdzie, bo osiem to jest bardzo dobra, więc jest gites. Jest gites majonez, to się sprzeda, to pójdzie w dużej ilości egzemplarzy. Dobra, stwórz nową grę, wybierz temat. Hmm, może zbadajmy nowy temat najpierw, nim stworzymy nową grę. Badania, nowy temat i będą to superbohaterowie. Dokładnie, jakąś bijatykę sobie zrobimy. Jakieś Gods Among Us. Hmm. Prawie stu fanów, nieźle. Gry casualowe. No na razie sobie olewam gry casualowe. Nie jestem ich wytwórcą raczej. Ja jestem wytwórcą krwistych Dark Soulsów i tym podobnych rzeczy. Patrząc na dzisiejsze standardy. Superbohaterowie, gatunek akcja, platforma. No nie wiem, no Tesla, nie mamy za bardzo kasy na licencję, bym powiedział. Więc zrobimy sobie na peceta cały czas, na pieca. Eee, jak to może nazwać?
O. Ratman versus Catman. Nie, to bez sensu. Ratman versus Dog... Dodge. Ratman versus... Nie, nie, bez sensu, kurwa. Nie, nie mam pomysłu, nie wiem. Y Grumpy versus Dodge. Niechaj tak będzie. Niechaj tak będzie. Coś kiepsko mi się z pomysłami, ale ogólnie atmosferka jest całkiem przyzwoita. No, symulator dłubacza radzi sobie. trzydzieści, nawet może do czterdziestu tysięcy zrobić kopii. Naprawdę jest to dobry wynik. Rozgrywka. Tak mi się wydaje, że nic innego nas nie obchodzi poza rozgrywką. Ostatnia gra firmy Game Restaurant otrzymała bardzo pozytywne recenzje. Magazyn Game Hero dał jej dziewiątkę, komentując wspaniała. I jeśli gry firmy Restaurant, Game Restaurant nadal będą tak innowacyjne, przedsiębiorstwo może stać się nowym ulubieńcem graczy. Mamy prawie tysiąc fanów, więc ogólnie jest mega sprawa. Patrzę, co on nie tej gry nie produkuje, nie? A on się drapie po tej głowie, tak drapu, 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 drapu. Normalnie kuźwa człowiek kot dosłownie. Kucharz, co masz wspólnego z kotami? W sumie nawet nie jestem przekonany, czy chcę wiedzieć, co to masz mieć wspólnego z kotami. Pewnie je masz w mieszkaniu. Na tym się pewnie skończy, ale dobra, a nie chcę nic wiedzieć. Dzisiaj debiutuje konsola Master V, która jest dziełem firmy Vena. Kurczę, Vena. Właśnie nie wiem, czy to jest Sega, czy co to jest Vena? Jak wiecie, to możecie mi napisać. Chciałbym się dowiedzieć. Grafika, dźwięk. Ciśniemy. Grumpy versus Dutch. Kto wygra? Czy jest Grammy w ogóle? Grammy versus Dutch. Kurczę, Grammy. Kim jest Grammy? Grumpy powinno być. Przecież nie wykupiliśmy praw do Grumpy'ego. Grumpy to chyba już tam jest jakoś licencjonowany czy coś. To już, to już, to już trzeba uważać na siebie, no. To już faktycznie trzeba było uważać. Tu już trzeba było stosować chiński trik marketing, marketingowy, czyli minimalnie zmienić nazwę badania, nowy temat, obcy. Będziemy robić grę o obcym. Definitywnie nie będzie to Alien versus Predator. Niedawno wypuszczona do sprzedaży konsola Master V firmy Vena zatrząsnęła rynkiem w całym świecie. Eksperci z branży twierdzą, że konsola jest źle promowana w Ameryce Północnej, ale w innych częściach świata jej sprzedaż kwitnie. No i właśnie w Ameryce Północnej tego wygrał N E S. Okazały się pierwsze recenzje gry Grumpy versus Dodge. No i widzę tutaj ładną szósteczkę jako pierwszą ocenę, ale nie jest to gra bardzo dobra. Jest to średniaczek. Szkoda, mogło być lepiej. Niestety, nie mamy doświadczenia w tego rodzaju grach jeszcze. Też konsola nie była idealna, to pewnie na testa by się lepiej sprzedało. Niestety nie mieliśmy pieniędzy za bardzo. Dobra. Co ty robisz w tym momencie? Badałeś coś, tak? Badałeś chyba nowy rodzaj tematu. No, na rachunki starczy, jak to się mówi. O, w drugim tygodniu lepiej jak w pierwszym. Ej, co tu się dzieje? Jakaś taka nadsprzedaż w tym drugim tygodniu. Nieźle, nieźle. W sumie to się ładnie sprzeda, jak na fakt, że to jest taki, taki też średniaczek, no. Średniaczek, a sprzedaje się lepiej niż kiedyś się sprzedawał całkiem niezły hit. Edytor poziomów proszę zbadać, do silnika się przyda. Mamy chwilę czasu, więc możemy sobie pozwolić na zrobienie edytora.
Gotóweczka ładnie skacze, kurde. dwieście sześćdziesiąt tysięcy to jest coś. Prawie dwieście siedemdziesiąt mamy, dobra. Proszę stworzyć nową grę, której tematem będą obcy, gatunek będzie akcja, a konsola będzie... O... Master V. Może na Master V akcja się akurat sprzeda. Surfgine, spróbujemy. Zapłaciliśmy sporo za licencję, to boli, sześćdziesiąt tysięcy, ale przynajmniej na Master V będziemy mogli przez całkiem spory czas robić za, praktycznie za darmochę, nie? Dobra, rozgrywka definitywnie ponad prawem. Ponad prawem. Och, nie nazwałem mojej gry, zapomniałem, jak zwykle to bywa u Silverka. W takim razie nazwiemy ją dopiero wtedy, kiedy będzie już faza wydawania. W fazie wydawniczej możemy jeszcze zmienić nazwę gry. Gra Down, Grumpy versus. Door została wycofana ze sprzedaży. sto pięćdziesiąt siedem tysięcy. Jak na jej koszt produkcji, ja bym powiedział, że było nieźle. Ja bym powiedział, że pykło. Ja bym powiedział, że to jest to. A ty się nie drap po głowie, tylko wydawaj mi grę, człowieku. To trzeba hiciora nam jakiegoś, pieniążków trzeba. O, wraz z rosnącym zainteresowaniem grami wideo rośnie też liczba odbiorców magazynów dla graczy. Magazyny te oferują twórcom gier nowy, świetny sposób promowania ich nadchodzących dzieł. Czyli rozumiem, że od teraz będziemy mogli mieć marketing, dokładnie. Mamy marketing, powoli zaczyna się wszystko już obracać, wszystkie trybiki wchodzą w grę. Trochę dźwięk możesz dać, ale głównie na grafice się skupmy. Grafika w tej grze ma rządzić i nie dzielić. Etap trzeci tak musieliśmy trochę opłacić, ale to i tak jest nic. Potem będziemy tworzyć gry, których jeden etap będzie kosztował kilkaset tysięcy, więc nie ma problemu. Gowodore traci na popularności względem innych platform. W nieoficjalnym oświadczeniu pracownika Gowodore powiedział, że ich nietani sprzęt nie wytrwał konkurencji z komputerami P C, które są nowsze i bardziej zaawansowane technologicznie. Niestety Gowodorek wkrótce upadnie. No nie ma problemu. Nic na niego nigdy nie wydaliśmy, wydawać też nie będziemy raczej, więc do widzenia, Gowodore. Niestety nie byliśmy w stanie cię poznać zbyt dobrze, więc jest jak jest. Nowy Jork. <laughs> Nie do końca tak powinienem to powiedzieć, ale to było nawiązanie do pewnego starszego pana, który nagrywa filmy w czterysta osiemdziesiąt p, bo może. I tak to wszyscy będą oglądać. Miejscami dobra. No to miejscami dobra, no. Czwórkowe. To chyba jeden z naszych najgorszych gier, tylko nie, nie nazwałem. Dobrze, bo nie zasługiwała na nazwę. Z taką oceną to ja nawet, to nawet nie zasługiwało na nazwę. To jest gra, która była najgorszym dnem chyba naszej do tej, do tej pory, więc no... Powiedzmy, że nazwy nie było, nie dlatego, że zapomniałem, tylko dlatego, że ta gra nie była godna nazwania. To był taki projekt fail. Mam tylko nadzieję, że fani nam przez to nie uciekną, bo tak czasami jest, że jak mamy bardzo kiepskie gry, to fani od nas odchodzą. Tak jak się robi kiepskie serie, też fani odchodzą. Smutno mi. Dobra. Jezu, ale mamy tutaj do robienia dla naszych raportów. Nie wiem, czy akurat po takiej słabej grze raporty to dobry pomysł. Znaczy nie mamy pieniędzy, żeby w tym momencie przeczekiwać.
Powinniśmy chyba kolejną produkcję od razu wypuścić. Ważna podpowiedź. Jeśli masz więcej niż milion w gotówce, możesz przenieść się do nowego biura. Taka kwota może wydawać się spora, ale nie martw się, kiedy już będziesz, kiedy wyprodukujesz jakiś hit, łatwo będziesz w stanie zgromadzić potrzebne środki. Raport o grze. Mhm. Ewolucja i akcja to złe połączenie. A mi się wydawało, że Evo Crash i tak się nieźle sprzedało. No cóż, mniejsza o to. Cięcie na kichnięcie i wracamy, a więc tak. Aktualnym tematem, no w sumie nie chcę się za bardzo nowego tematu, bo też mamy dość mało pieniędzy, więc powinniśmy iść aktualnie na topie. No niechaj będzie ewolucja i niechaj tym razem będzie to gra R P G o ewolucji? Spróbujmy. R P G to raczej na Master V wypuścimy i silnikiem będzie Serefgine. Oj, jakiś tytuł by się przydało podać. Ewolucja R P G. Co to może być? Co to może być? Co to może być? R P G o ewolucji. Coś się dużo ewoluuje, jakieś takie R P G, kurcze. Naturalna selekcja. Oczywiście, że tak. Selekcja. Dobra, ale zgadza się wszystko. Grafika dwa D, wersja już druga, a nie pierwsza. Kurczę, gra numer dziesięć niby takie badziewie, a sprzedaje się, nie? Że, no tak ci, ci fajni chyba nam kapkę pomagają tutaj w rozprowadzaniu tego. Dobra, tutaj najważniejsze są opowieści zadania. Troszeczkę rozgrywka, silnik w nosie. No, pierwszy raz zabieramy jakieś większe do czynienia z opowieściami i zadaniami, stąd mamy mały poziom w tym. Aktualnie widać, że rozgrywkę mamy na czwartym, nie? To widać, na czym nasza firma się tutaj głównie bazuje. Coś takiego damy chyba. No, to może być problem z tą grą. Ta gra jakaś super nie będzie. Właśnie nie wziąłem pod uwagę tego, że nie mam doświadczenia w tych bardziej R P G-owych kategoriach. Nintendo zapowiedziało dzisiaj premierę przenośnej konsoli nazwie GameLink. Platforma będzie się charakteryzować wymiennymi kartridżami, czarno-białym ekranem ze zielonym tle, wbudowanym głośnikiem oraz możliwością gry z innymi osobami za pomocą połączenia kablowego. Ciekawi mnie w sumie, czemu tu było zielony, zielony ekran, czemu tu był. Zapewne była to jakaś kwestia oszczędności. Nie wiem czemu. W zasadzie takie jest, że wszystkie dziwne pomysły, które wydają się takie o designowe, to jednak zazwyczaj są jakąś kwestią oszczędności. W porównaniu do, komponen- do komputerów i innych konsol, GameLink nie jest mocnym sprzętem, ale biorąc pod uwagę niską cenę i przenośność, może znaleźć wielu zwolenników. GameLink trafi na półki sklepowe za dwa miesiące. Okej. Będziemy mogli wydawać na niego jakieś malutkie, skromniutkie gierki, chociaż czy ja wiem, na GameLinka też można wydać hity, ale tu chodzi bardziej o to, że GameLink jest raczej konsolą dla młodszych przeznaczoną. O, dźwięk. Niekoniecznie muszą być to małe hity sprzedajne, ale definitywnie małe, jak chodzi o jakieś bardziej Little Big Planet, co niby duże gry, ale chodzi mi to po prostu takie bardziej słodziutkie. Małe, że słodziutkie, a coś takiego mi chodziło. Dobra, grafika. Nie, projekt świata definitywnie. Może zróbmy coś takiego. Projekt świata i grafika. Tu będą grały definitywnie pierwsze skrzypce. No i tak jak sądziłem, ta gra definitywnie hitem to nie będzie.
Nie mamy doświadczenia w tym. Będzie to niestety średniaczek. Chyba jednak R P G na tą konsolę się nie sprawdzają. Pewnie na N E S-a by się sprawdziły R P G, ale tutaj mi się wydaje, że po prostu zrobiliśmy troszeczkę faila. Naturalna selekcja. Chociaż nie będzie źle wbrew pozorom. Siódemeczka, czyli gra się przyjęła dobrze. Gdybyśmy mieli większe doświadczenie w R P G-ach, to mogłaby być nawet gra bardzo dobra. Ewolucja R P G to beznadziejne połączenie i tak taką wysoką ocenę zdobyliśmy? Wow. Wow. Naprawdę, gdybyśmy mieli większe doświadczenie i byśmy mieli dodatkowo jeszcze wiedzę o tym, że to jest beznadziejne połączenie, to to mógł być hit dziesięć, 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 dziesięć. Było blisko. No, sprzedaż jest niezła. Będzie tak z dwadzieścia pięć tysięcy egzemplarzy pod koniec pewnie. Świetne połączenie chirurg symulacja, grafika w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. Okej. Stwórz raport o kolejnej grze, Grumpy versus Dosh, troszkę nieudanej, ale i tak chyba swoje zrobiła, nie? Nie jestem sobie pewien, jak aktualnie hit był nasz największy. Dzisiaj zrobiłem sobie konsola GameLink, która jest dziełem firmy Ninvento. No dobra, pamiętam, że ten hit był jeszcze przed stworzeniem silnika, <laughs> czyli aktualnie silnik nie za bardzo nam służy. Dobra, proszę jeszcze kolejne raporty, one się bardzo przydają. No co było większym sukcesem w sumie? Gra numer dziesięć czy selekcja? Definitywnie selekcja, tak patrzę. Hmm, ciekawe. Spodziewałem się, że to będzie jeden z największych szajsów, a tu patrzcie, widzicie, dlatego właśnie jest takie coś, że nie zawsze warto się poddawać, kiedy się wydaje, że to się złe, bo nie do końca złe musi być, prawda? Lepiej zawsze wszystko sprawdzić. Dobra, stwórz raport o grze jeszcze naturalnej selekcji, tak patrzę na czas odcinka, jeszcze jakiś tutaj pojedynczy tytuł wydamy. <clears throat> Ale mnie dzisiaj gardło suszy po prostu masakrycznie. Normalnie Sahara w tym gardle, że masakra. Może dlatego, że dzisiaj całkiem sporo nagrywałem. Nie, definitywnie nie dlatego. Ewolucja R P G to straszne połączenie. O, dobre połączenie jest R P G-ów, ale nie świetne. Jest dobre, jest słabe, że jest okej, chyba naturalne, dobre i świetne. Świetne jak jest, to jest zajebiście, są trzy plusy. Świetne to są właśnie trzy plusiki. I teraz tak, co tu możemy zrobić? No, niechaj to będzie gra o ninja, niechaj to będzie gra akcji po raz kolejny. Zrobimy Fat Ninja dwa. Nie jest to co prawda taki prawdziwy sequel, ale powiedzmy, że o, Fat Ninja jeden jeden, niechaj to będzie, bo nie możemy jeszcze sequeli robić w tym momencie gry. Na co akcja? A Master V chyba nie. Kurczę, ja mam informację, czy Master V się z akcjami równa, no nie wiadomo. Spróbujmy. Spróbujmy. Tym razem na lepszej grafice. Zobaczymy, czy Fat Ninja się sprawdzi. Opowieści za nia oczywiście, że nie. Uuu, nie wiedziałem, że silnik jest ważniejszy od rozgrywki.
w grach akcji. Zobaczymy, że to prawda po punktach mniej więcej. Gra została wycofana ze sprzedaży. Okej. No tak patrzę po punkciorach, że kurczaki pieczone. Ej, mogę mieć nawet rację. No dziewięć dziewięć za, za pierwszą fazę. Tutaj definitywnie sztuczna inteligencja i troszeczkę projekt poziomów. No, może faktycznie silnik jest ważniejszy w grach akcji. A to jestem zdziwiony, bardziej mi się wydawało, że soczysta rozgrywka się bardziej liczy w czymś pokroju Call of Duty czy Battlefieldów, czy na przykład, nie wiem, jakieś... Nie wiem, naprawdę dużo tych gier można by tak wymieniać, jakichś Doomów czy coś, a tu jednak nie. Dobra, grafika, troszeczkę dźwięk może i ciśniemy. Grafika, widzieliście, aż są trzy plusy, czyli definitywnie no grafika w grach akcji to jednak podstawa. W sumie większość gier akcji jest ładna, jak są brzydkie, to są takie indie zazwyczaj. Raczej brzydkie, po prostu mniej finansowo doskonalane. No i Fat Ninja jeden jeden faktycznie był jeden z rekordów. Okej, jestem jak najbardziej zadowolony. Lepsze dialogi i otwarty świat, masa ulepszeń. Tak mi się wydaje, że nawet będziemy w stanie coś tutaj wyprodukować sobie. Mm. Z tego co wiem, to fakt, czy robić bardziej warto grafikę dwa D czy trzy D jest zależny od tego, jaki rodzaj gier produkujemy. Patrząc, że my produkujemy bardzo często gry akcji, to zrobienie sobie silnika trzy D będzie chyba bardzo dobrym pomysłem. Takie mam wrażenie. Nie jestem przekonany, bo jak mówiłem, nie czytałem żadnej Wikipedii, jakichś, nie wiem, newsów, poradników, więc wszystko bazuje na moim własnym doświadczeniu. Tak mi się wydaje, że tak będzie. Na domniemaniach, doświadczeniu. Sądzę, że tak może być. Zobaczymy. O to właśnie chodzi, żeby było jakieś odkrywanie w tej grze, a nie wszystko na tacy podane. I ta gra nie była jakaś super, ale daje nam chwilę, żebyśmy mogli jednak troszkę sobie pobadać jakichś nowych rzeczy. Na szczęście nasz tutaj główny gostek nie musi iść na wakacje. Kucharz może, póki Silverek Gothica nie wyda, pracować w nieskończoność. Grafika trzy D V jeden, doskonale. Więcej badań bym chciał, możesz zrobić grupę docelową dla gier. Oczywiście tutaj kolejny czynnik, na który trzeba bardzo zważać, ale też ten czynnik jest bardzo pomocny. Vena, twórca platformy Master V, zapowiedziano przenośną konsoli, przenośną premierę przenośnej konsoli Vena Gear, bezpośredniego rywala GameLinka firmy Ninvento. Przedstawiciel przedsiębiorstwa powiedział: w odróżnieniu od wielu podobnych urządzeń na rynku, która daje, które tylko udają konsolę, Vena Gear posiada taką samą moc jak Master V, a dodatkowo jest przenośna, jest też wyposażona w ekran kolorowy ekran. Czy ten sprzęt zepchnie na boczny tor GameLinka? Zobaczymy, Vena Gear trafi na półki sklepowe za dwa miesiące. No GameLink mimo wszystko był mocną konsolą. Może nie był konsolą mocną sprzętowo, ale był tani, to był jego plus. Był tani, wypromowany, dostępny, miał hit na siebie pokroju Mario czy Pokemonów. Że Mario chyba nie było akurat na Game Boya za bardzo. A Pokemony były. <laughs> Pokemony, tak dalej. To wszystko powodowało, że Game, że ogólnie Ninvento trzepało pieniążki jakich mało.
Nintendo wygrało markami, a nie technologią, taka prawda. Ze swoją konkurencją w tamtych czasach. Oczywiście potem no już był problem, no bo te marki dalej oczywiście do tej pory Mario, Pokémony, jakieś tam, nie wiem, tam jeszcze jakoś takie super popularne u Nintendo, Kirby na przykład choćby, cokolwiek, Zelda, et cetera, et cetera. To wszystko dalej jest tak bardzo popularne, jest bardzo potężna marka, ale jednak, no tamte czasy definitywnie firma wygrała po prostu dobrymi grami. A tutaj w dzisiejszych czasach to wygrywa tylko tym też. Wtedy jeszcze mieli troszkę technologii, a dzisiaj niestety Nintendo jest bardzo zacofane technologicznie, ale dalej design i marki robią po prostu u nich wszystko. Jak Nintendo robi marki, to robi dobre marki, które mają długo, długą przyszłość. Nie ma co się oszukiwać. Dobra, już chyba nic nie zrobimy, może poza grami casualowymi. Niechaj będzie to. Zawsze jakiś rozwój dla nas. W sumie jeszcze na nowy projekt badawczy by starczyło, ale wiecie co? Mamy już prawie dwadzieścia pięć minut, więc to na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, pamiętajcie o łapce w górę, jak się nie podobało, pamiętajcie o łapce w dół. Do następnego razu i cześć!